Dostałam niedawno maila z prośbą o konsultację w kwestii diety u pacjenta, który ma bardzo wysoki poziom cholesterolu oraz stwierdzone w angio-TK, czyli takim badaniu obrazowym tętnic serca, zwężenie tętnicy wieńcowej o 30%. Pacjent nie decyduje się na statyny, dlatego chciałby przedyskutować kwestię diety. Załatwianie sprawy samą dietą, bez leków, może być jak najbardziej zasadne, ale u pacjentów, u których my stosujemy profilaktykę, nie leczenie. Profilaktykę rozwoju miażdżycy. Jeżeli ta miażdżyca jest już rozwinięta, to znaczy, że ten pacjent już jest chory i w tym momencie nie stosujemy już profilaktyki. W tym momencie stosujemy co najwyżej profilaktykę powikłań tej miażdżycy. Żeby to lepiej zrozumieć, można to porównać do cukrzycy. Jeżeli masz lekko podwyższony poziom glikemii na czczo, a podwyższony poziom cholesterolu, to jest to ten moment, kiedy zazwyczaj możemy sobie jeszcze poradzić dietą, bez leków. Natomiast w momencie, kiedy masz już rozwiniętą cukrzycę lub rozwiniętą miażdżycę, to najczęściej jest to ten moment, w którym wchodzimy z lekami. Nie wyłącznie z lekami. Oczywiście te poprzednie zalecenia z tego poziomu profilaktycznego wciąż obowiązują. To jest po prostu kolejny stopień na tej drabinie. Natomiast jeszcze wyższym stopniem są powikłania tych chorób. W przypadku cukrzycy to będzie na przykład znana wszystkim stopa cukrzycowa. W przypadku miażdżycy powikłaniem tej miażdżycy jest zawał serca, udar czy niedokrwienie kończyn dolnych poprzez zaawansowane zmiany miażdżycowe. To są powikłania, do których nie chcemy dopuścić, lecząc chorobę podstawową, wtedy, kiedy ona już jest. Nie mylcie profilaktyki z chorobą.